Pierwsze badanie zostało opublikowane w 2020 roku i obejmowało grupę 311 młodych śmiałków w wieku od 55 do 70 lat, osób, warto podkreślić, ogólnie zdrowych. 53% z tej całej grupy osób to byli mężczyźni i badacze sprawdzali, jak przez 3 lata suplementacja trzema rodzajami dawek witaminy D wpłynie na gęstość kośćca. I pierwsza grupa dostawała dawkę 400 międzynarodowych jednostek, druga 4000 jednostek i ostatnia 10 tysięcy międzynarodowych jednostek dziennie i sprawdzano, jaka będzie gęstość kośćca, jeśli chodzi o kość promieniową, trzon kości promieniowej oraz kość piszczelową, czyli takie standardy, jeśli chodzi o pomiar, czy jeden ze standardów, jeśli chodzi o pomiar właśnie gęstości kośćca. I sprawdzano właśnie, prowadzono te pomiary jako linię bazową, czyli przed rozpoczęciem tej interwencji 6 miesiąca, 12, 24 i 36, a więc po 3 latach na zakończenie tego badania. Warto wspomnieć, że rozrzut, jeśli chodzi o linię bazową poziomu witaminy D u tych osób wynosił od 12 do 50 nanogramów na mililitr. No więc wyniki były, wydaje mi się, dosyć szokujące dla wielu osób, bo w grupie osób, które brały przez 3 lata 400 jednostek witaminy D dziennie, gęstość kości promieniowej zmniejszyła się o 1,8, to jest zaledwie 400 jednostek. Jeśli chodzi o grupę osób, które brały 4000 jednostek witaminy D, gęstość kości promieniowej zmniejszyła się o 3,8, natomiast u osób, które brały 10 tysięcy jednostek witaminy D dziennie, niech będzie i tak. U osób, które brały 10 tysięcy jednostek witaminy D, gęstość kości promieniowej zmniejszyła się, uwaga, o 5,5%. Jeśli chodzi o kość piszczelową, zmiany gęstości kośćca były trochę mniejsze, natomiast jak podkreślono, trend został zachowany, czyli im wyższa dawka suplementacyjna witaminy D, tym większy spadek gęstości kości piszczelowej. Drugą szokującą rzeczą i bardzo ważną jest to, że zmiany te negatywne, jeśli chodzi o gęstość kośćca, wystąpiły praktycznie tylko i wyłącznie u pań. U panów zmiany te były absolutnie minimalne.